Hej, hej, witajcie w dnie, na dnie. Ale najpierw na początku, na wstępie, kilka spraw, powiedzmy, organizacyjnych. Na początek chcę bardzo serdecznie podziękować za kawki. Chyba to tak po moich urodzinach się wysypało. I serdecznie dziękuję Ani, Joli, Julii i Madzi. Także dziewczyny, pijemy kawkę. Wasze zdrowie. Dziękuję serdecznie. Link w opisie filmu, jeżeli ktoś chce postawić mi wirtualną kawkę i wspomóc mnie i mój kanał. Mamy od niedzieli nowy katalog Oriflame. Też zapraszam do linku poniżej, bo są fajne rzeczy. Nowa seria Optimals, którą już zamówiłam, idzie do mnie, więc przegląd i zamówienie zrobimy sobie w piątek, jeżeli paczka dojdzie w czwartek. Następna sprawa organizacyjna to taka proforma, już standardowa. Poproszę serdecznie o kciuki pod filmem, subskrypcję kanału, ponieważ 50% oglądających osób nie subskrybuje kanału. Chciałabym jak najszybciej dobić do dwójki z przodu, aby zrobić dla Was rozdanie, bo mam już super produkty nazbierane. A jeszcze dojdą pewnie. Jeszcze jedna sprawa dotycząca Oriflame i mojego zespołu, mojej grupy. Jeżeli ktoś z Was nowy w tym katalogu się zarejestruje do mnie i złoży zamówienie za 200 zł, bierze udział w losowaniu wspaniałej paczki. No i to by było na tyle. Teraz właśnie zapraszam do tego dna, które jest bardzo duże. A gdyby ktoś był ciekawy, co mam na oczach, to słodko-kwaśna Glam Shop, dzisiaj kreseczka limonkowa i cień Sztukateria. Dobrze, zakładam okulary, bierzemy się za kosz. Tutaj mam wszystkie opakowania, które od poprzedniego denka mi się zebrały. Doszły jeszcze opakowania z szafki wstydu łazienkowej. Wrzucałam, wrzucałam coś, czego nie używałam. Ale dobra, przystępujemy do pierwszego produktu. Nie, może wiecie co, ja wyjmę to, ja zrobię to tak. Tu jest taka wkładka materiałowa, więc ja sobie to odsznuruję. Jak dam radę, to wyjmę wszystko. Tak, wyjęłam całe to ze środka. Dam na kolana, a do pustego kosza będę wrzucała po prostu to, co omówię. Mary Kay Satin Hands to jest taki scrub do rąk, do dłoni, peeling i bardzo to lubiłam. Natomiast teraz się już nie da za bardzo wypompować, to tak jakby zaschło tam Czy wrócę? Nie wrócę ze względu na cenę i nie używam takich rzeczy do rąk teraz właśnie przy mojej leczonej egzemie, łuszczycy, nie wiem, jeszcze nie zdiagnozowane do końca. I to samo z tym emolientem, słuchajcie, to jest Mary Kay Emollient, jest tu resztka. Extra Emollient Night Cream. Jest to bardzo tłuste, bardzo, bardzo, bardzo. To jest zupełnie taki olejosmalec, więc no może to za tłuste też jest. Bardzo mocno pachnie, bardzo, więc nie, nie. Dość fajny produkt to był, może do bardzo suchej skóry, nie wiem, no nic to nie zrobiło takiego, a było dosyć niedogodne w użytkowaniu. Strasznie tłuste, strasznie. Nie wyobrażam sobie tego nałożyć na twarz. Z szafki z wstydu to <laughs> dalej. Dużo produktów jest bardzo przeterminowanych, bardzo, aż wstyd, ale mówię, nagram. Do sierpnia 2023. Mija tyle produktu. No nawet tego nie chcę odkręcać, co tam... Nie. Illuminating i Moisturizing Balm for Body and Decolleté Glow Me. Chyba używałam jakiś czas. No już woda leci z tego, dobra, zakrywam. Nie. Już teraz tak, dekolt nie jest taki młody, troszkę pomarszczony. Nie, no już nie używam tego typu rzeczy. I tutaj mamy coś, co myślałam, że będę używała na nogi, na dekolt, jednak nie używałam. Multifunkcyjny fluid CC 10 w jednym. Wydaje mi się, że to jest do 2020 roku. Może mogło tak być, nie wiem, no nie wiem. Ale fajny był, wiecie, bardzo kryjący, taki krem multi, o, Bielenda. 175 ml. No niestety nie zużyłam, jest prawie cały. A tutaj jest taka mniejsza wersja scrubu i też zużyłam z Mary Kay. To działało, zostawiało taką powłokę na skórze, taką na dłoniach, taką tłustą. Następnie też stara jakaś maska Avon Planet Spa. To jest czarna, z czarnym kawiorem. Taka peel off chyba. Tak, peel off i po prostu jakoś nie używałam. NU Avon odmładzająca maseczka peel off ze złotem. No, powiem Wam, że też nie używałam, też bardzo przeterminowana do 2020 roku. Brazilian Body. Coś wspaniałego z Eveline.
Tylko że właśnie mi się już przeterminował, bo używałam tego tylko w lato do 2022 roku. I po prostu to wyrzucam. Jeżeli zachce mi się czegoś na nogi, na ręce, dekolt, to chyba takie coś właśnie. W takie coś pójdę, chyba że coś z Oriflame'u właśnie będzie nowość w szóstym katalogu, coś pięknego. Także no zobaczymy. Ale na lato jak najbardziej. Zrobiła się z tego jakaś galaretka już. Bielenda, złoty eliksir rozświetlający, bardzo przeterminowany produkt też. No nie tak bardzo, bo do sierpnia 2023. Tak, już taki jest złe. No więc to też bardzo lubiłam. Magic Bronze, rozświetlający złoty eliksir do ciała. Pokrywa z złotym pyłem, nadaje blask, efekt promiennej skóry. Ja Wam coś powiem. Jak było lato, wiosna, lato i jeździłam do pracy, do sklepu, to wiadomo, że się człowiek bardziej gdzieś smarował wszystkim. I takie rzeczy mi szły. To jest moje chyba drugie opakowanie, którego już nie zużyłam, no bo już nie jeździłam. I tutaj coś, co też już resztkę wyrzucam, bo jest przeterminowane, nie chcę tym się już psikać na twarz. Jest to rozświetlający olejek opalający w sprayu z Avon Skin So Soft. Kiedyś robiłam Wam pokaz właśnie, jak mi się przyciemniła fajnie skóra. Z tego byłam bardzo zadowolona. Kolejne przeterminowane coconut, widzicie wszystko, Lirene, Coconut Water, organiczna, brązująca woda do ciała. Też bardzo mi się fajnie sprawdzała. Tylko że się przeterminowała. <laughs> Także no, do jakichś samoopalaczy w psikaczku wrócę na pewno. Nie wiem jeszcze do czego. Może coś polecicie, co jest fajne. Bardzo stary <clears throat> produkt. Nawilżające, brązujące masło do ciała. Bielenda. Do maja 2024. No ale już słuchajcie, no nie, no tyle zostało. Nie, no wyrzucam. I takich rzeczy nie, jednak nie będę używała. I kolejna Bielenda, cudowny też produkt, brązujący ciało ze złotą perłą, właściwie rozświetlający balsam do ciała. Ale on tak jakby opalał na złoto, takie to ciało było i dekolt, ręce mi się podobały w tym bardzo. Bo nie marszczyło skóry, tylko takie było właśnie, tak, promienna skóra. Tak, zgadza się. I to było fajne, to było świetne. I tego jest reszteczka, zupełnie reszteczka do września 2022. I tutaj wywalam już stare jakieś przeterminowane produkty takie na lato z SPF-em 20, wiecie, do opalania, nad wodę, jak się jedzie i się smaruje ciało. Bardzo dobrze mi się to też sprawdza, tego typu rzeczy. Soraya, Suncare.
Wodoodporny balsam do opalania. Podobna sprawa, rozświetlający złocisty krem do twarzy i ciała Lirene. To jest moje drugie opakowanie, Coconut Shine i podkreśla opaleniznę, nadaje złoty blask. Bardzo, bardzo lubiłam, bardzo. No już nie doczytam tej daty tutaj, no do 2024. No, także to też jest świetne. I to by było koniec szafki wstydu, produkty brązujące, letnie i tak dalej. Teraz jak się zbliża nowe lato, będę miała nowe produkty tego typu do ciała po prostu. Chyba. Jeden, góra dwa. Więcej nie. Pamiętacie, miałam z Eveline rozświetlacz AA Wings of Color, ale tam go prawie zużyłam, ten AA. Z Eveline wywaliłam, bo już był stary. Teraz może zacznę, znaczy nie zacznę, mały przerywnik pędzlowy. Słuchajcie, z Temu odpowiednik niby tego chyba O130 albo O132 z Glam Shopu. Włosy wychodzą strasznie, także to leci do kosza. Najlepsze chusteczki, które do tej pory zużyłam, bo mnóstwo ich kupowałam nawilżanych, to Wam muszę powiedzieć, Dada z Biedronki. One są takie w dotyku bawełniane. Nie są takie, jak wyschną, nie są takie sztuczne, śliskie, takie wiecie, takie fliselinowe, tylko taka chusteczka się taka bawełenka się robi z tego. Także tak, 100% bawełna, organiczny aloes. Ale znalazłam podobne, jeżeli ktoś ma blisko Aldika, to jest coś takiego jak Mamia i one właśnie są też takie tępe. Nawilżone są tępe i suche też są tępe, czyli taka bawełenka. Ekstra miękkie, testowane. No wiecie, ja dla dzieci kupuję raczej, żeby tak tu wycierać po słoczach czy coś takiego. Także te są fajne. Z pantenolem, bez dodatku alkoholu. Takie czuć, że sztuczne chusteczki to nie są. To są po prostu takie tępe, nawilżone, taka bawełenka i koniec. Te i te bardzo dobrze mi się sprawdzają, innych już nie będę kupowała. Używam teraz nową serię z Oriflame do higieny intymnej Feminelle. Jeszcze mam trochę w jednym i w drugim. Myślałam, że jedno zużyłam, ale nie zużyłam, bo sobie zmieniłam. Mam trzy rodzaje i postawione po prostu koło siebie i jeden dzień ten, jeden dzień ten, jeden dzień, żeby było urozmaicenie. A to jest stara wersja butelki i produktu. Bardzo dobrze mi się sprawdził. Lubię Feminelle, Refreshing to jest odświeżający, Black Currant i Lotus Flower. Olejek do demakijażu z firmy Vianek. Powiem Wam, że łagodzący do demakijażu oczu, twarz i ust.
Nic złego nie robił na skórze, na oczach, nie szczypał, nie był niekomfortowy, ale miał problem ze zmyciem dosyć kolorowego makijażu i tuszu do rzęs, na przykład wodoodpornego lub takiego mocnego tuszu, albo jak nakitowałam porządnie. To miał problem. Musiałam sobie pomagać dwufazówką, a tego nie lubię robić na oczy. No. Dla mnie olejek na oczy musi zmyć od razu, rozpuścić wszystko. Także no, na pewno z braku laku czasami, jak jest promocja, mi braknie, no to coś takiego właśnie biorę, łapię na szybko. Ale nie, tak żeby celowo to kupić, to nie. Deep Cleansing Gel. Mój ukochany żel Optimal z Oriflame. Nie wiem, które już opakowanie. On jest przezroczysty, ma niebieskie granulki, pięknie pachnie, dobrze domywa, wystarczy jedna pompka. Twarz, szyja, dekolt. Jest cudowny, 150 ml. Ciekawa jestem teraz tej nowej wersji, już też właśnie do mnie idzie i podoba mi się to, że zrobili podział na skórę wrażliwą, suchą i mieszaną w kierunku tłustej. Także no to mnie cieszy i właśnie zamówiłam produkty do mieszanej tłustej. No. Także to jest świetne. Mary Kay Time Wise Age Minimize 3D Day Cream z SPF-em 30. Nie zużyłam całego, ponieważ kilka użyć i miałam szczypanie w oczy i głupi posmak w ustach. Także nie. No i tutaj jest kolejny krem Mary Kay, którego już no muszę się pozbyć, ponieważ jest już przeterminowany, wychodzi jakaś woda. On ma taką fajną pompkę. Tak o, się naciska. I podobna sytuacja, na noc zużyłam, był fajny. Był fajny na noc, taki porządny, mocny krem. Natomiast na dzień nie jestem w stanie go już zużyć. Raz, że się już przeterminował, a dwa, właśnie ma SPF 30, opakowanie prześwietne. Tutaj sobie można dodać do tego wgłębienia boosterek jakiś, czy jakieś kropelki, ale no niestety nie mogę znieść uczucia szczypania oczu, łzawienia oczu i tego głupiego posmaku w ustach od tego kremu. Mgiełka Wellosophy Oriflame. Cudowna mgiełka z serii tej naturalnej, bez parabenów, bez tych wszystkich nielubianych składników. Więc mamy tutaj żeńszeń syberyjski i to jest taka mgiełka odświeżająco, kojąca, energetyzująca. Uwielbiam rano po myciu Przed nałożeniem płatków pod oczy. Tak. I mam tej mgiełki już nakupione w zapasie. Przepraszam, jak nie wyostrzy. Można to znaleźć oczywiście w katalogu poniżej. Ja tych produktów kiedyś miałam więcej, więc tu drugi, ten emolient z Mary Kay, to już się teraz nie będę rozgadywała. I to jest, wiecie co, Extra Emollient Night Cream dla bardzo suchej skóry. Więc może dlatego mi się to tak nie sprawdziło, ale to jest jeden tłuszcz. To jest jeden tłuszcz po prostu. No, dla mnie nie. I tutaj mamy przeterminowaną sprawę. To był Mary Kay Pore Minimizer. Mam jeszcze jeden. Tutaj jest pompka Airless. Niedawno to zaczęłam używać. Taki zestaw to jest mikrodermabrazja domowa i minimizer porów. Użyłam to dopiero raz. I o tym Wam kiedyś powiem, bo po samym użyciu trzeba naprawdę sobie uspokoić skórę. To są bardzo maleńkie drobinki, bardzo maleńkie, ale bardzo ostre. Skóra jest zaczerwieniona, naskórek jest zdarty. Trzeba sobie potem pomóc jakimś właśnie odbudowującym barierę hydrolipidową produktem. Tu jest ten Pore Minimizer i to jest komplet. Tak sprzedawany był jako komplet. Jeszcze będę to używać tak raz na tydzień, bo się boję częściej i dam Wam znać, jak to mi się sprawdziło, bo to naprawdę czuć, jak się masuje, że zdziera skórę. Aż boli, naprawdę, aż boli. O, jeszcze jeden taki z szafki wstydu, Avon. Aparat się wyłączył, więc powtarzam. Avon Bronzing żel do ciała, Bronze and Glow. W ogóle nieużywane, zestarzało się, stało w szafce. Znaczy w ogóle nieużywane, może dwa razy. No i jakoś mi się to nie sprawdziło. To za rude było na mojej skórze, po prostu za rude. Kolorystycznie mi to nie odpowiadało. Krem do rąk Neutrogena, rozcięte. To kupiłam na wyjeździe, ponieważ dostałam nagle wyrzutu i musiałam się bardzo, bardzo mocno kremować czymkolwiek, więc kupiłam to w Biedronce. Natomiast to było bardzo rzadkie, szybko się wchłaniało i nie zostawiało mi nawilżonej skóry. O, może tak. To za słabe dla moich chorych dłoni. Niektórzy na pewno są zadowoleni z tych produktów. No ja, to było takie ratunkowe, powiedzmy. Przeterminowana maseczka NU Avon.
No nie wiem, nie będzie wyostrzać, to nie będzie. Avon Warming Peel Exfoliant Witamina C do wszystkich rodzajów skóry. Tak jak mówię, nie lubię peel-offów. Dwa razy może użyłam. Przeterminowała się, stała w szafce w łazience. Tu jest kolejny produkt z Mary Kay, prawie zużyty do końca, Satin. Ten mi się akurat chyba lepiej sprawdził niż tamten. Też jest tłusty, ale delikatniej pachnie. I ten nawet lubiłam na ręce, ale po prostu od moich wyrzutów już przestałam. Znaczy, no tego jest tyle, to wiecie, no można powiedzieć, że zużyte. To bardzo ładnie pachnie. To tak, ta wersja, nie ta różowa, tylko ta. Pomarańczowa kulka Activelle, 72 godziny, deodorant Power Move. No dobrze mi się sprawdziła ta kuleczka. Lubię te kulki, one są w bardzo fajnych cenach w Oriflame, także teraz mam zamówioną różową, która w ciągu 2 tygodni odbarwia, wyrównuje koloryt skóry pod pachą. No, także sobie zmieniam to, bo lubię <laughs> zmiany. O tym Wam już wspominałam wielokrotnie. Genialny produkt, witamina C w kapsułkach Oriflame. Mam kolejne opakowanie, używam rano co drugi, trzeci dzień. Witamina C plus E. Można znaleźć w katalogu poniżej pod filmem. Bo poszczególnych produktów nie będę Wam podlinkowywać, tylko cały katalog albo całą galerię produktów, które akurat są w ofercie tygodniówki. Teraz mamy tygodniówkę 55% na zapachy na wiosnę. No, także mam zamówione jedne perfumy, na które się czaiłam bardzo długo, bardzo długo. Krem pod oczy, lifting, Anew Avon. To jest moje bodajże drugie albo trzecie opakowanie. Niezużyte do końca, ponieważ zaczęło mi podrażniać i to jest protinol. Czyli z tego wniosek, że ja jakieś rzeczy właśnie protinolowe nie mogę, protinol, retinol nie mogę pod oczy. No. Rano się budziłam, troszeczkę miałam zapuchnięte i trochę się tak jakby łzawiły mi te oczy. Taka mi zachodziła mgła na oczy. Pokażę wszystko razem, bo wiecie, no to nie będę tutaj już poszczególnych produktów otwierać ani omawiać tak szczegółowo. No moja ukochana seria, której nie wiem, czy można jeszcze kupić. Wiem, że będzie jeszcze czerwona dostępna. Nie wiem, czy niebieska będzie. Optimals Hydra Radiance.
Oriflame, serum, krem na noc i to nie jest ten bogaty, to jest ten lekki. Także już rozkminiłam, że bogate to były do cer takich suchych, wrażliwych, a właśnie te light były do cer tłustych, mieszanych. No i krem pod oczy, mój ulubiony, mam kolejne opakowanie w zużyciu. Super seria Hydra, w ogóle co ma w nazwie Hydra, to już mówiłam, to mi się bardzo podoba i dobrze sprawdza. Mimo że mam cerę tłustawą, to nawilżenie jak najbardziej wskazane. I mówię o tym, nie lubię tej kulki, to jest Optimalsa czerwona seria i powiem Wam, że jeszcze mam krem na dzień z SPF-em 25 i ten krem, jak jest słońce, jak mam wyjść, nakładam. I on mi nie robi nic takiego, wiecie, łzawienia lub posmaku w ustach z tej czerwonej serii. Age Revive to jest serum mleczkowe, dosyć mocno pachnie, to muszę Was uprzedzić. Tak, dosyć mocno pachnie, ale tak łagodnie. Mocno, ale łagodnie, tak wiecie, nie ostry zapach, taki fajny. To serum używałam z reguły na noc. Ja aż tak wygrzebywałam tą szpatułką. Moim zdaniem to produkty są te za gęste do pompki, bo nie wychodzi wszystko z dołu. Krem pod oczy też na noc stosowałam, rozcięty, widać, że lubię. Płynne płatki pod oczy Eveline, kolagen. Kilka opakowań zużyłam, tych pomarańczowych, że tak nazwę, fioletowych, chyba zielonych, ale chyba ten był najlepszy z tym kolagenem. No i bardzo dobrze mi się to sprawdzało. Tutaj wyrzucam Eveline balsam opatrunek do ust, 99% składników pochodzenia naturalnego. Nie lubię tego produktu, nie lubię. Nie smakuje mi, nie lubię tej konsystencji. Miałam kiedyś bardzo popękane usta, posmarowałam tym. Niedobrze mi się robiło. Nie wiem dlaczego, słuchajcie, nie wiem. Coś w tym jest, jakiś składnik, że mnie... Dlatego wyrzucam. Olejek zapachowy z Rossmanna. Dawałam sobie, to jest eukaliptus. Dawałam sobie to do dyfuzora. No i już zużyłam. Bardzo ładnie pachnie. W małej ilości, parę kropel. No i powiem Wam, że tak przed snem, jak wywietrzyłam pokój, troszeczkę sobie puściłam dyfuzora, także bardzo fajny olejek. Teraz mam wlane z Oriflame olejek, niby jest do twarzy, ale jest tak rzadziuteńki, leciusieńki, zielona herbata z limonką, coś takiego. Tak, chyba tak. Wkleję Wam tutaj zdjęcie, co to jest. Też świetnie pachnie wieczorem. Hydra Stars Moist and Mild. Nawilżające serum barierowe. Całe zużyte. Miałam to też na wyjeździe w górach. Powiem Wam, że Bardzo ładnie pachnie, fioletowe, to mi się podoba. 30 ml. Fajnie mi się sprawdzało, nawilżało. Produkt zupełnie ok. Mary Kay Boostery. Nie wiem, czy wyostrzyło, czy nie. Jeden był C plus resveratrol, a drugi H ceramide hydrator. Tak. Dodawałam to do kremów, żeby po prostu to pozużywać, a czy to robiło coś fenomenalnego ze skórą, to bym powiedziała, że nie zauważyłam, czy z tym, czy bez tego. Krem bardzo fajnie działał. No może coś robiło. Ja to miałam jeszcze, jak byłam w Mary Kay, pamiętam w tym programie takim wstępnym, to były moduły i można było sobie za 50 groszy takie coś wybrać. No więc wybrałam <laughs> i zużyłam w końcu. I zostały nam dwa kremy pod oczy. Even Out, rozcięta tubka, Oriflame, bardzo fajnie nawilżający, otulający krem Even Out. Teraz się będę już kierunkować na Novage Plus bardziej, te droższe, no bo już kasa w portfelu, to wiecie, droższe rzeczy można kupować. Natomiast jak są w promocji takie kuszące mnie rzeczy, te tańsze z Optimalsa, biorę, bo po prostu no, kremów pod oczy i do twarzy to idzie naprawdę dużo. I ten mój ulubiony już w nowej wersji, już któryś z kolei Royal Velvet z wyciągiem z czarnego irysa, no po prostu to jest krem taki mój już must have. Teraz go nie zamawiałam, bo mam inne kremy i Novage do zużycia, więc i Wellosophy pod oczy, ten balsam, który stosuję jako serum pod oczy, tak, taki podkład pod krem. No ale jak będzie w promocji, chyba będzie w szóstce, albo teraz nawet jest w piątce, to wszystko z czasem, wszystko Wam powiem. Zobaczcie sobie do katalogu poniżej. No jest świetny. Ten krem jest świetny. Czy w tej starej wersji jak był, był świetny i w tej nowej też. Może jest ciut, ciut lżejszy teraz. Na końcu, bo wystawiłam na stół ziaja siemię lniane. Słuchajcie, to miałam przy wyrzucie moim. Ultra łagodny, bezzapachowy żel myjący oparty na certyfikowanym hydrolizacie z siemienia lnianego. I miałam też taki multum kremów zużyłam siemię lniane. Natomiast ten żel do mycia ciała, nawilżający, oczyszczający, skóra łuszcząca się i skłonna do alergii, po zabiegach medycyny estetycznej wysuszających skórę, ale to po prostu używałam jako środek do mycia rąk.
400 ml. Kupiłam w aptece. No, także to jak ktoś ma bardzo, bardzo wrażliwą skórę, uczulenie, egzemę, można sobie tym spokojnie myć dłonie, niekoniecznie ciało, bo wiadomo, na dłużej starczy. Ziaja Med, tak. Także no to by było na tyle. I mamy kosz do wyrzucenia. Jeszcze Wam dodam na sam koniec, że możecie czasami złapać mnie na tym, że mam rozgardiaż na paznokciach. Tak mi się dobrze trzymają, że po prostu szkoda mi zdzierać, szkoda mi tych rąk do lampy wkładać, który mi się tam zniszczy paznokieć, to dorabiam sobie na nowo już jakimś innym kolorem i coś sobie kombinuję, więc tutaj mamy dzisiaj taki jasny fioleto-niebieski kolor, fioletowo-niebieski kolor i pyłek. No to mam na dwóch. Tutaj mam jeszcze stare czerwone, tu szaro-fioletowe. Możecie być świadkami przemian na moich paznokciach, niekoniecznie spójnych. No dobra, zmęczyłam się, powiem Wam. Zmęczyłam się, ale dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Powtórzę się, oto suby, może serduszko w komentarzu, cokolwiek. No i dzwoneczek, tak? Życzę Wam wszystkiego dobrego, co Was czeka. Do następnego dnia. Hej, pa, pa.